Istota, która podobno zamieszkuje te okolice. Mierzy 2 metry i wydziela potworny smród. Jak twierdzi właściciel centrum, sam widział go aż trzykrotnie. Numer 9. El Colacho. Dla odmiany w tym
Jakiego masz cyberszluga? O kurwa. Stary, nie wiem jeszcze, co to jest za cyberszlug, ale wygląda na jakiegoś mega kosmicznego potwora. Nie jarajcie cyberszlugów. Cyberslug. <laughs> Cyberszlug. Ej, ale to jest bardzo fajna nazwa.
punkcie nie pojawi się miejsce, tylko cykliczne wydarzenie.
Muszę zalać cyberszluga.
Festiwal skoków nad niemowlętami odbywa się każdego roku w hiszpańskiej wsi Castrillo de
Co to jest za festiwal? <laughs>
Odmiany w tym punkcie nie pojawi się miejsce, tylko cykliczne wydarzenie. Festiwal skoków nad niemowlętami odbywa się każdego roku w hiszpańskiej wsi Castrillo de Murcia. Jak dowiemy się ze strony turystyka.wp.pl, początki święta sięgają XVII wieku, a nietypowe obrządki miały chronić nowonarodzone dzieci przed urokami. Impreza co roku wzbudza coraz więcej kontrowersji. Kilka lat temu interweniował nawet Benedykt XVI. Papież apelował do hiszpańskich księży o odcięcie się od imprezy. Podobno niektórzy Hiszpanie uważali, że jest to alternatywa dla tradycyjnego chrztu, co oczywiście nie było zgodne z nauką Kościoła katolickiego.
Podziękujcie temu użytkownikowi, że musieliśmy przerwać ten film. 30 minut. Mam nadzieję, że jak zasnąłeś, to się obudzisz.
A jeśli planujecie wakacje, warto skorzystać z Letyshops, który jest partnerem dziś.
Aha.
Poza tym w Letyshops znajdziecie dziesiątki innych sklepów, gdzie będziecie mogli zrobić zakupy przydatne do odcinka, a my wracamy do odliczania.
Aha.
Numer 8. Strefa zdemilitaryzowana. Kilka lat temu miałem okazję odwiedzić Koreę Południową i bardzo zależało mi na zobaczeniu DMZ, czyli koreańskiej strefy zdemilitaryzowanej, terenu oddzielającego granicę pomiędzy północą i południem. Niestety odwiedzenie jej jest możliwe wyłącznie z grupą zorganizowaną. Miałem nadzieję, że będę mógł dowiedzieć się czegoś więcej na temat
Ale chuj z ciebie. Posłuchaj mnie, kurwo zrespiona tutaj znikąd. Wytłumaczę to jeszcze raz. Nie wiem, skąd przychodzisz na ten stream, ale tutaj od zawsze było tak, że nie ma kurwa przychodzenia i pierdolenia. To jest tak, jakbyś kurwa poszedł, nie wiem kurwa, stary, grałby ktoś, miał ochotę przechodzić Red Dead Redemption, odpalił grę, a ty mówił, ej kurwa, jakie nudy, ej nie mogę to oglądać, to wypierdalaj, jak ci się nie podoba, to spierdalaj. Naprawdę, mam do ciebie tylko to jest do was wiadomość.
Nie wiem, kto cię chował, ale brak ci kultury.
Ale łatwo się nakręcasz? Ja się nie nakręcam. Ty myślisz, że mnie to wkurwia, że mi ktoś tak napisze? Mógłbym mieć wyjebane na czat i sobie to oglądać. Tylko chciałbym, żeby ludzie naprawdę nauczyli się kurwa kultury i żeby community Twitcha stawało się lepsze, rozumiesz?
temat historii obu Korei, ale wyjazd nie był tym, czego się spodziewałem. Pierwszym przystankiem był Imjingak, ostatnia wioska południa przed strefą. Na zdjęciach z tego miejsca zobaczycie głównie kolorowe wstążeczki zawieszone na ogrodzeniu z drutu kolczastego. Są na nich wypisane modlitwy o zjednoczenie obu Korei. W rzeczywistości obok znajdują się sklepy z pamiątkami, gdzie można kupić
Nie, no dobra, słuchajcie, bo jest ewidentny problem, <laughs> że to jest resp jakichś zjebów, naprawdę. Wybanujcie to ścierwo, moderatorzy, proszę was.
czekoladki z logiem DMZ czy brelok w kształcie karabinu. Dodajmy do tego kilkaset osób z selfie stickami i wesołe miasteczko stojące obok. Po przejściu kontroli paszportowej dojechaliśmy do punktu
Dziś jest duży resp zjebów? No właśnie, kurwa. No zobaczymy, jak z czasem. Ale jest spawner.
widokowego, z którego przez lunetę możemy spojrzeć na północ. Przed wejściem stał duży tekturowy żołnierz, z którym można było sobie zrobić zdjęcie. Na szczęście
No i przez was Niemcy to jest strefa z dem... Ta właśnie co mówił, więc przechodzę do następnego podpunktu, siódmy.
ziemniaczane muzea. Wyspa Księcia Edwarda to administracyjnie najmniejsza, ale najgęściej zaludniona prowincja Kanady. Mieszka tam ponad 156 tysięcy mieszkańców. Wyspa ta jest głównie znana jako miejsce akcji Ani z Zielonego Wzgórza, ale do
Nie no, Ginold się wziął do roboty, ban na 13 dni, 11 godzin. <laughs>
naszego zestawienia trafiła jako dom kanadyjskiego Muzeum Ziemniaka. Jak dowiemy się z atlasu osobliwości, u progu muzeum wita nas umieszczona na
To jesteście wy, ci co właśnie to piszą, jesteście takim kurwa kasztanem kartoflanym.
patyku wysoka na 4 metry rzeźba ziemniaka. W środku ruszymy na ziemniaczaną podróż po wszystkich kontynentach. Dowiemy się, jak to warzywo znalazło się w Ameryce Południowej i stało się przysmakiem w Europie. Szczególnie na uwagę zasługuje ekspozycja przedstawiająca choroby ziemniaka. W miniaturowych trumienkach leżą chore kartofelki z tabliczkami na temat przyczyn ich śmierci. W muzealnej kafejce serwowane są frytki, ziemniaczane bułeczki, a nawet ziemniaczane krówki. Jeśli chcecie poznać historię ziemniaka, nie musicie lecieć do Kanady. W Poznaniu znajduje się Muzeum Pyry, gdzie z dużą ilością humoru opowiedziano historię kartofli.
<laughs> Szulu.
Goście podczas wizyty przeniosą się do egzotycznego Peru, dowiedzą się, jak zwalczano żarłoczną stonkę i ruszą w przestrzeń kosmiczną, gdzie przyjrzą się układowi
A, no nie zdążyłem, dobra, chuj.
pyrocentrycznemu. Ja jeszcze nie miałem okazji odwiedzić tego muzeum, ale brzmi ciekawie. Numer 6. Park nie Warcrafta. Chiny są znane ze swego luźnego podejścia do tematu praw autorskich i to miejsce jest tego wspaniałym dowodem. CC Joyland to park rozrywki, którego spora część została zainspirowana grą World of Warcraft. Zobaczymy tam ogromne rzeźby Arthasa, Illidana czy Sylvanas, tyle że coś tu nie gra.
Większość z nich ma lekko zmienione kolory czy detale. Podobno twórcy utrzymują, że jest to czysty przypadek, a postacie te nawiązują do greckich mitów lub świata zwierząt. Inspiracja twórców jednak nie powinna dziwić. W 2008 roku w World of Warcraft grało ponad milion Chińczyków. W 2016 było ich 2,5 miliona, praktycznie połowa graczy z całego świata. Dlatego chińscy fani na pewno rozpoznali Silver Moon City, przechadzając się po parku rozrywki. Numer 5. Hybryda prawdę ci powie. Powracamy na chwilę do tematu kryptozoologii. W zoo w Karachi w Pakistanie można spotkać prawdziwą hybrydę.
Witaj Merghani, mógłbyś zobaczyć mojego unban requesta?
Mumtaz
Bardzo żałuję i przepraszam za moje czyny, już się to nigdy nie powtórzy uśmiechnik, Funfel Szymon podkreślenie.
Pewnie, stary, po streamku sprawdzę. Dziękuję za 3 złote. Offline Ice, dziękuję za szósty miesiąc. Kornelcio, dziękuję za Prima, Adik, dziękuję za subgifcika.
Begum to istota o ciele lisa i głowie kobiety. Podobno potrafi przepowiadać przyszłość. Za drobną opłatą dowiemy się, czy dostaniemy się na wymarzoną uczelnię lub czy znajdziemy wymarzonego
<laughs> Nie no dobra, kurwa, co to jest?
partnera. Odwiedzający istotę w podzięce zostawiają jej drobne podarunki, jak na przykład słodycze. Mumtaz Begum
What the fuck?
to jednak zwykła iluzja. Truchło lisa leży na skrzyni, z której wystaje jedynie głowa ukrytego aktora. Murad Ali odziedziczył tę rolę po swoim ojcu. To wyjątkowo trudna praca. Pojemnik jest niewygodny, a przepowiadanie przyszłości przez 12 godzin dziennie wymaga dużego zaangażowania oraz umiejętności aktorskich. Murad uwielbia jednak, gdy ludzie się uśmiechają i cieszy się, że może im poprawić humor. Numer 4. Królestwo Małych Ludzi. W 2010 w chińskim Królestwie Małych Ludzi pracowało ponad 100 niskorosłych osób. W kolorowym miasteczku na gości czekają m.in. pokazy tańca i akrobatyki. Królestwo Małych Ludzi było wielokrotnie krytykowane zarówno przez celebrytów jak Warwick Davis i organizacje reprezentujące osoby niskorosłe. Nieraz nazywano to miejsce współczesnym cyrkiem osobliwości. Jednak, jak dowiemy się z dokumentu Vice, dla wielu pracowników park jest bezpieczną przestrzenią, w której nie czują się oceniani i zarabiają dobre pieniądze.
Pirok, dziękuję bardzo za subgifcika.
Pomimo tego, że ekipa parku pochodzi z różnych środowisk i z wielu regionów Chin, udało im się stworzyć społeczność, która wspiera się nawzajem. Szkoda tylko, że nie znaleźli tej akceptacji poza królestwem. Numer 3. Stworzenie świata.
Jak dowiemy się z artykułu Rzeczpospolitej, istnieje powszechne przekonanie, że ogłoszona przez Darwina koncepcja doboru naturalnego została natychmiast potępiona przez Kościół rzymskokatolicki. Jest to opinia nieprawdziwa i krzywdząca. Teoria ewolucji nigdy nie została ostatecznie odrzucona w nauczaniu papieskim. Za to spotkała się z bardzo silną krytyką kościołów protestanckich. Dlatego właśnie wiara w kreacjonizm do dziś w Stanach jest bardzo silna. W 2014 portal Life Science gatunku ludzkiego opartą na dosłownej interpretacji Księgi Rodzaju. Zobaczymy tam, jak wyglądał rajski ogród i jak ludzie rzucali kamieniami w dinozaury. Dowiemy się także, że większość z nich zginęła w trakcie potopu, a paleontolodzy źle datują swoje znaleziska.
Nie, nie, bo nie wiem, co tam może być jakiś kurwa dick.
Jest to wyjazd szczególnie polecany dla osób, które edukują swoje dzieci w domu, z dala od naukowej propagandy.
No sztuka, sztuka, wiadomo. Jest to obraz omawiany.
Numer 2. Wyprawa do piekła. Pozostajemy na chwilę w temacie religii, choć ta atrakcja powinna bardziej zainteresować miłośników horrorów.
Ty wiesz.
Jak kurwa na 8 godzin? To musi być permanentny ban. Przecież to jest kurwa zjeb nad zjebami. To kurwa zjeb level 16.
Piekielny ogród znajdujący się w Tajlandii przedstawia Narakę, czyli buddyjską wersję piekła. W tym przerażającym ogrodzie
Co to kurwa jest? Pierdolę ten ich ogród. Przejdźmy do następnego.